Siemanko, to jest z tej strony HL4 w drugim odcinku z drugiej serii. Tak, ładnie się złożyło. Troszkę ściszę. Dobra, fajna muza. Będziemy grać w taką grę o Monster Truckach, może fajna będzie. Punkty się zdobywa, o. O. Bum, bum. Ciężka gra, kurde. Uhu. No, minuta, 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 pierwszy poziom. Od razu nie mówię, że być może nakręcę tej gry drugą część, bo bardzo bym chciał z wami przejść to do końca, ale nie wiem, czy dam radę. Jak nie, to będzie numer 3. Będzie jakaś inna gra, ale mam nadzieję, że to na pewno będzie też fajna. Boże, ile punktów to daje. Jakoś nie obchodzi mnie ten bonus. Boom. Wow. Good job. No, nawet nie cała minuta, drugi poziom. Dobra, teraz pójdzie ładnie. Chyba co 5 poziomów, czy tam co 4 jest nowe auto, więc w ogóle fajnie. Dzisiaj na pewno do piątego, w tym odcinku na pewno do piątego dojdzie. O kurde, no matko. A ja cię w mordę, jakie to trochę trudne. Tysiok. Jeszcze krócej. 40 sekund. O nie. Ja w to już kiedyś nieźle grałem i ja to kiedyś przeszłem, ale... I pamiętam, że trzeci czy tam czwarty poziom to trudny był okropnie, że to trzeba jakoś tak delikatnie psuć. I jak się nie rozwali, to kiedyś się rozwali i tak.
Właśnie tego chciałem. To chciałem uzyskać. Czwarty poziom już? Myślałem, że trzeci. Trudny jakiś troszkę, trudniejszy. A kurde, ja pierniczę, ale wyrąbiaście. Zaraz się rąbnę chyba. O, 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 jest duże szanse, wygrałem już. What, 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 what the fuck? O! Dobra, lepiej było. Brum. Jeszcze mam kilka poziomów do przejścia, ale spokojnie jeszcze będziemy nagrywać trochę. O właśnie, ładnie. Ło! Nie, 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 nie. Delikatnie trzeba z tym. No, dobra, jest. Zaraz zobacz. O, już, po czwartym levelu już jest nowy. To 4 jednak, czyli że na ósmym będzie kolejne. To do ósmego dojdę. Może. O, to ten jest ten trudny chyba. Ale na pewno będą jeszcze trudniejsze. W ogóle ja myślałem, że te bomby to odejmują coś, a to dodaje chyba. Przejeżdżanie ludzi odejmuje. O, ten jest poziom najtrudniejszy ze wszystkich. Wow! Kurde! Ja już było, pięknie, bomba. Kurde, nie bomba, tylko jakieś bombaty. Sraka, chociaż bombat nie ma nic z tym wspólnego, tylko litery są dobre. What? Dużo się powtarza. Dużo jest podobnych. O właśnie. Najtrudniejszy. Chyba najtrudniejszy etap. Chyba to wygram za pierwszym razem. Jest. Teraz, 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 teraz.
Może przesadziłem. Mało. Tysiak. Tutaj za to coś muszę mieć rozwalić. O, 5. Tu, a wcześniej dostałem 1250. 500, mało. 500, mało. Dobra, lecę, lecę, lecę. A, myślałem, że tak fajnie na niego naskoczę. Won. No, bomby na stówę dodają. Jestem. I po tym poziomie chyba... O nie, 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 no, nie lubię tego poziomu. Nie lubię tych kół okropnie. One mnie spowolniają tak bardzo, że mam ich dość. No dobra, no przenikłem przez to. Ale boom. Boomy robię. Won. Won! Ty się... O, zgniotę ci, gościu, samochód, bo masz fajny. Wow. O stronie, które dają punktów. Wpiszcie sobie Monster Truck i wam to wyskoczy. Na stronie CDA już pewnie byliście tam. Przynajmniej mam nadzieję. No i zobaczymy, jaki samochód. Dobra, chyba ostatni poziom to będzie. Nie zdążę niestety bardziej nagrać. Bo oczywiście mam program beznadziejny. A nie znalazłem innego. Kurde. Jeszcze mnie denerwuje, że na każdych filmach musi być ten napis u górze. I to nie jest jakaś, jakby to była reklama moich filmów i w ogóle, to jeszcze git, ale że to jest reklama tego i oni się tak głupio reklamują. Bo to przeszkadza. Mogliby sobie jakieś coś tam w internecie jakąś reklamę zrobić, bo czasami tam pewnie widzicie takie różnych gier lub innych takich tam. Jak się właśnie grę ładuje na takich stronach, to właśnie jest jakaś reklama i przez taką reklamę właśnie by dobrze było, gdyby zrobili. Dobra, no to ja się z wami żegnam. Ja się z wami żegnam, mój samochód też. I żegnam się w taki sposób, że niszczę autobus. No i w taki sposób, że pa.